Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Licheń Młodych. Jako ludzie młodzi często zadajemy pytania, jednak rzadko dostajemy na nie odpowiedzi. Mam wrażenie, że to właśnie dlatego temat religii cały czas jest tematem tabu. W dzisiejszym świecie pełnym dowodów i naukowych wyjaśnień potrzebujemy także odpowiedzi na pytanie, które może wydawać się trudne, a nawet frustrujące, a mianowicie jak uwierzyć w Boga, skoro Go nie widać? Pierwszym gościem, który liczę, że pomoże nam rozwiać nasze wszelkie wątpliwości, jest marianin, ksiądz Jan Czupryński.
Szczęść Boże, cześć, witam wszystkich, witam Patrycjo, Licheń Młodych. Chciałbym się odnieść najpierw też do tego pozdrowienia, do tego, co powiedziałeś na temat tematu tabu, że to jest temat tabu, że dużo jest młodych ludzi, którzy chodzą z tym pytaniem i nie znajdują odpowiedzi, bo moim zdaniem tego pytania też nie zadają dobrze albo nie wiedzą, gdzie zadać. Bo my tak naprawdę cały czas się obracamy w świecie mediów, czyli w świecie odpowiedzi. Jest bardzo dużo odpowiedzi, a właśnie żeby ktoś wyszedł i na poważnie zadał to pytanie przed sobą, przed, nie wiem, kimś bliskim, to myślę, że takich poszukiwaczy tak naprawdę nie jest wcale aż tak dużo, a jesteśmy ciągle w takiej narracji, w sensie, że świat też ma swoją narrację, tak jak Kościół ma swoją narrację, czyli Ewangelię, Pismo Święte, katechezę i tak dalej Kościoła. I jak powiedział święty Paweł, wiara rodzi się z tego, co się słyszy. I współczesny świat ciągle słyszy. Wszyscy kradną, wszyscy, że to nie jest grzech, to wcale nie jest takie złe na przykład, nie? I generalnie siłą rzeczy przyjmują, można powiedzieć, tą narrację na swoje życie, wcale nie pamiętając o Panu Bogu. A właśnie wydaje mi się, że religia jest rzeczywiście tematem tabu, w tym sensie, że się o tym nie rozmawia tak na co dzień przy kawie, herbacie, raczej w rodzinach. Chyba też ludzie o tym nie mówią, nie myślą na co dzień, a trzeba, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy, więc jeżeli będziemy więcej o wierze, o Panu Bogu, na tematy wartościowe rozmawiać, to też będzie po prostu pomnażało w nas tą wiarę.
Jest to temat, który z pewnością wzbudza wątpliwości i trudności w sercu wierzącego, ale także w sercach tych, którzy dopiero szukają swojej drogi do Boga. W takim razie, jakie konkretne argumenty mogą pomóc osobom, które szukają dowodów na istnienie Boga?
Konkretne argumenty. Ja osobiście jestem zwolennikiem, nie wiem, takiego poglądu, że nie może istnieć konkretnego argumentu na korzyść Pana Boga, takiego matematycznego, w sensie, nie wiem, 2 plus 2 to 4, więc Pan Bóg istnieje, bo wiara sama w sobie zakłada wątpliwości, bo my zbawiamy się też przez wiarę, też co innego też rozumiemy przez tą wiarę. Natomiast jeżeli wierzę, to niekoniecznie muszę wiedzieć. Podam taki przykład. Jest taki człowiek, już nieżyjący, naukowiec. On był astrofizykiem, coś takiego, że on znał się na pewno na kosmosie, na fizyce, na układzie świata. On żył w połowie XX wieku, zmarł w 1957.
I on, można powiedzieć, był ateistą, wyznawał ateizm, że Boga nie ma, w to wierzył i zmęczył się tym dialogiem z chrześcijanami na temat powstania świata, bo chrześcijanie mówią, że Bóg stworzył świat, a on mówi, że Boga nie ma, więc on światu nie stworzył. I on powiedział, a skąd wy w ogóle wiecie, że świat ktoś musiał stworzyć, że on ma początek? Bo jedna z takich podstawowych dowodów na istnienie Pana Boga to przyczynowość, że wszystko ma przyczynę, więc musi być jakaś przyczyna pierwotna, czyli nieporuszony poruszyciel, czyli Pan Bóg, tak jak chrześcijanie to uznają. On zaś powiedział, że świat mógł być zawsze, wieczny, bo nauka nic nie mówi, w sensie, że nie ma żadnych dowodów na to, żeby świat miał jakikolwiek początek, więc w połowie tego stulecia, które minęło, on taki pogląd wyznawał i on był fizykiem i astrofizykiem, czyli mówi, ja się znam, to jest moja dziedzina. Nie ma dowodów na to, żeby świat kiedykolwiek powstawał, czyli może być wieczny. I krótko po jego śmierci, albo kilka lat przed jego śmiercią, pewien ksiądz zresztą, nie pamiętam jego nazwiska, jest francuskie, nie znam francuskiego, więc no nie będę jego obrażał, on odkrył promieniowanie tła. Dla mnie też to nic nie mówi, jak prawdopodobnie do większości słuchaczy, ale dla fizyków to oznaczało, że na pewno świat powstał najprawdopodobniej i też właśnie na wskutek wielkiego wybuchu, czyli to jest dzisiaj obowiązująca, można powiedzieć, teoria naukowa, ta, która ma najwięcej, no nie wiem, badań naukowych na ten temat jest. Czyli no, można powiedzieć, że on całe życie wierzył w coś, szukał dowodu, miał swój dowód, ale po jego śmierci po prostu tak się posunęła na przykład nauka i cały jego argument skasowała. Dzisiaj też możemy wymyślić no, 500 milionów argumentów, które być może będą, no nie wiem, nieważne przez, nie wiem, lat 100, 200. I dlatego właśnie ja bym bardziej szedł w kierunku wiary jako relacji, bo Bóg nie jest filozofią, żeby trzeba było go odkrywać, udowadniać i tak dalej, tylko jest kimś. Kimś, kogo trzeba poznać, nie? Więc to jest, można powiedzieć, nasza no, i słabość, i moc, a więc raczej w tym kierunku powinnibyśmy byli szukać jakichkolwiek dowodów i tak dalej.
Mhm. Do powstania każdej tak naprawdę relacji potrzebne jest zaufanie. Więc jak możemy zaufać komuś, kogo nie widzimy?
Skoro On jest żywą osobą, to my możemy Go dotknąć poprzez to, że przyjdziemy z Nim w kontakt. Zaczniemy z Nim rozmawiać i On będzie dawał nam odpowiedzi, które będą po prostu zmienić moje życie. To jest rzeczywiste.
Mhm. Czyli takim kontaktem może być zapewne modlitwa.
Absolutnie na pewno tak. I też, co chciałbym no też polecić, nie wiem, być może ludziom młodym, którzy będą nas oglądać, którzy są osobami poszukującymi, żeby rzeczywiście tą modlitwą no, nie gardzić. Być może to brzmi tak trochę, nie wiem, niewspółcześnie, babciane, temat tabu, na który jest bardzo mało odpowiedzi. Po prostu chodzi o to, żebyśmy nie traktowali nawet tych obowiązków, które mamy, takich katolickich, czyli Eucharystia, niedziela na przykład, modlitwa codzienna, jako taki suchy obowiązek, tylko jako rzeczywiście wchodzenie w rozmowę z kimś. Bo zawsze wiara, jeżeli zobaczymy to w Piśmie Świętym, rodziło się z tego, że Bóg wychodzi, mówi komuś coś i ten ktoś zaczyna to robić. Abraham. Bóg powiedział do Abrahama, Abraham wyszedł z ziemi ojczystej i historia zbawienia stała się w jego życiu. Do Noego powiedział, on zaczął budować, uratował swoją rodzinę. I generalnie myśmy powinni te nasze punkty, którym jest modlitwa codzienna, którym jest Eucharystia cotygodniowa, żebyśmy to traktowali jako moje poszukiwanie. Bóg jest Bogiem ukrytym. I ja chcę wchodzić w taki kontakt, w relację z Nim poprzez te momenty, które są mi dane, żebym po prostu Go dotknął, bo właśnie przez relację można Go dotknąć.
Powiem na swoim przykładzie. Codziennie wieczorem modlę się, ale ta modlitwa jest raczej złożona z takich podstawowych modlitw typu Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario. Czy mogłabym po prostu zastąpić te modlitwy zwykłą rozmową o tym, znaczy rozmową, właściwie opowiedzeniem o tym, jak wyglądał mój dzień, z czego on się składał, co mi się dzisiaj miłego, dobrego przytrafiło. Czy mogłabym to zastąpić?
I ja generalnie też staram się tak uczyć ludzi, w tym sensie, że ten pacierz też, którego nas uczyli rodzice, który znamy ze szkoły, że to jest wprowadzenie w modlitwę. Owszem, modlitwa też polega na mojej wierności, nie? W sensie, że ja wierność, że codziennie się modlę, wierność, że co niedzielę przychodzę na Eucharystię, bo też miłość polega na wierności, prawda? Tak jak, no nie wiem, w małżeństwie też to doświadczamy w rodzinach, ale także miłość polega na takich impulsach czasami, nie? Nawet jak mi się nie chce, owszem, to jest wierność, ale czasami mi się chce. Właśnie miałem trudny dzień, albo na odwrót był tak wspaniały, że koniecznie się chce z Panem Bogiem się tym podzielić. Natomiast ja też jeszcze, no właśnie, jak też mam okazję komuś dawać radę w tym temacie, to też polecam czytać Pismo. Dlatego, że ono naprawdę jest wtedy dialogiem, bo łatwo Bogu coś powiedzieć, nie? Daj, przepraszam, albo nie wiem, jeszcze coś, dziękuję, ale żeby go usłyszeć, to jest jakby cała, no nie wiem, sztuka życia chrześcijańskiego, bo Bóg jest kimś, który też do mnie mówi. A jak ja mam go usłyszeć, jeżeli na przykład nie mam w sobie, no nie wiem, nie mam Jego słowa, a Pismo Święte, Biblia, to jest list Boga do człowieka i rzeczywiście na przykład moja droga nawrócenia, mogę powiedzieć, też powołanie zaczynało się z tego, że ja jako 15-latek z ciekawości po prostu wziąłem Pismo i czytałem. I ja widziałem, że ja wchodzę w dialog poprzez to czytanie, że Bóg odpowiada na moje dylematy i to tak, że no ja sam bym tego nie wymyślił. Naprawdę, no też pierwszy owoc na przykład mojego czytania był taki, że ja zrozumiałem, Sam, nie dlatego, że mi mama powiedziała, która mi mówiła o tym przez tam na przykład 3 lata, że moi przyjaciele są, no nie wiem, moi przyjaciele mają na mnie zły wpływ, czego ja nie widziałem sam z siebie, można powiedzieć, ale Słowo Boże mi pokazało, że jeżeli ja z tego nie wyjdę, to no, mogę źle skończyć po prostu, nie? I w ten sposób też dialog, chrześcijaństwo, wiara się umacnia, więc no, to bym polecił i to rzeczywiście jest żywe. I wtedy naprawdę masz z kimś dialog, kontakt.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wam również za wysłuchanie. Módlmy się zatem o dar wiary oraz otwartości na Bożą obecność w naszym życiu.
Ale też rozmawiajmy ze sobą nawzajem na treści Boże, na treści chrześcijańskie, Kościoła i z Panem Bogiem, żeby mu przedstawić te wszystkie nasze dylematy, które nawet są dla nas dylematami, tematami tabu, abyśmy wzrastali w wierze.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.